Witajcie, z tej strony Maiko, a to 13. wydanie ESL News. Dziś nie zabraknie wiadomości o LCS, ESL Euro Series oraz ESL One CSGO. Zapraszam do oglądania. 10. przedostatnia kolejka LCS Europe za nami. Drużyna Alliance wciąż liderem rozgrywek. Na drugim miejscu plasują się zawodnicy Fnatic. Kolejne miejsca zajmowane są przez Supa Crew, Millennium i SK Gaming. Na szóstym miejscu usadowił się Team Roccat, na siódmym Copenhagen Wolves, a ostatnie ósme miejsce zajmuje Gambit Gaming. Ostatni tydzień coraz bliżej. Po jego zakończeniu dowiemy się, kto zostanie liderem. Alliance czy Fnatic? Kto będzie walczył w relegacjach, a kto spokojnie będzie mógł myśleć o kolejnym sezonie. Zakończyły się już wszystkie turnieje kwalifikacyjne do ESL Euro Series Summer. Poznaliśmy tym samym wszystkich uczestników tych internetowych zmagań, a organizatorzy rozlosowali grupy. W zawodach walczyć będzie 16 zespołów z całego starego kontynentu. Na liście uczestników znalazło się aż 9 zespołów z Polski, m.in. Team Rock, Kappa Team czy Reason Gaming. Grupa A: Team Rock, Virtus Pro, Tempodoro, 31337 Esports. Grupa B: Different Dimension, Kappa Team, Red Winged oraz Team Refuse. Grupa C: Reason Gaming, Adversa Private, Team White, Denial Esports. Grupa D: Esuba, Airines Arctic, Team Guardian, Strict Esport. Poznaliśmy już wszystkich uczestników, którzy podczas Gamescomu będą rywalizować w turnieju ESL One Cologne w Counter-Strike Global Offensive. Wśród nich jest oczywiście polskie Virtus Pro, które podobnie jak 8 innych formacji otrzymało bezpośrednie zaproszenie do udziału w rozgrywkach z pulą nagród wynoszącą 250 tysięcy dolarów. Kto jeszcze zagra o duże pieniądze? Wśród drużyn, które zakwalifikowały się, możemy ujrzeć Epsilon, Titan, Natus Vincere oraz Copenhagen Wolves. Trzykrotni pogromcy reprezentacji Polski bronią tytułu mistrzowskiego Nation Wars. Norwegowie w wielkim finale prestiżowej imprezy wynikiem 4-2 pokonali drużynę Meksyku. Najskuteczniejszym zawodnikiem turnieju został Snut, którego win ratio sięgnęło 82%. Reprezentacja Norwegii za zwycięstwo zainkasowała 14 tysięcy dolarów. Polacy zajęli czwarte miejsce tuż za Francją. Wszyscy fani Dota 2 czekali długie godziny na starcie dwóch chińskich tytanów, Vici Gaming oraz Newbee, którzy zmierzyli się w Key Arena w amerykańskim Seattle. Ostatecznie górą okazało się być Newbee, któremu wystarczyły 4 spotkania, aby wyeliminować rywali. Gratulujemy serdecznie i życzymy powodzenia w wydawaniu milionów dolarów.
Plotki, które pojawiły się w połowie maja tego roku, właśnie znalazły odzwierciedlenie w rzeczywistości. Serwis YouTube będący własnością Google wykupił właśnie najpopularniejszą platformę do streamowania gier Twitch TV. Kwota, jaką YouTube miał zapłacić właścicielom owej platformy, to podobno aż 1 miliard dolarów. Transakcja ta może mieć duży wpływ na rynek sportów elektronicznych. Gaming Live, czyli platforma live streamingowa, w końcu wystartowała. Projekt rodem z naszego kraju doczekał się oficjalnej premiery i pierwszych użytkowników, którzy testują już polską alternatywę dla Twitcha, jak określają swoją stronę pomysłodawcy. Twórcy zapewniają, że Gaming Live nada nowe znaczenie interaktywnej telewizji XXI wieku. Czy tak będzie, przekonamy się wkrótce. Już w czwartek ESL Draft. Z oraz Evil w nadchodzącym odcinku przygotowali dla Was kilka ciekawych tematów, także już 31 lipca, czwartek, godzina 17. Kanał ESLTV.pl podłoga show na Twitchu. Serdecznie zapraszamy. Dzięki za uwagę. Następny odcinek już za 2 tygodnie. Przy okazji śledźcie nas na Facebooku, Twitterze i YouTube. Do usłyszenia.